Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Jezus nie obiecuje świata bez lęku. Mówi wprost: na świecie doznacie ucisku. Choć te słowa padają z Jego ust tuż przed męką, nie są wyrazem rezygnacji, lecz wezwaniem. Odwagi! Ja zwyciężyłem świat. Zwycięstwo Jezusa nie wyraża się w sile wyrażanej w liczbach, statystykach czy paragrafach. Nie w ideach i ideologiach. Nie w ilości zgromadzonych pieniędzy, wojsk lub głosów oddanych za kimś lub za czymś. Zwycięstwo jest w trwaniu przy Ojcu i człowiekowi. Wbrew wszystkiemu i wszystkim. Nawet jeśli prowadzi to do odrzucenia i prześladowania. Zwycięstwem jest miłość, która wszystko przenika i wszystko przemienia. Odwagi!
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.